Witam. Oto krótki filmik objaśniający doładowanie Diallo za pomocą serwisu Fonmoney. Pierwszy krok polega na wyborze kraju, w którym telefon będzie doładowany. Nas interesuje Polska. Klikamy. W puste pole wpisujemy numer telefonu Diallo, poprzedzony numerem kierunkowym do Polski, czyli plus 48 bądź też 0048 i numer Diallo. I klikamy na doładuj. Drugi krok to wybór kwoty doładowania. Elektroniczne uzupełnienie konta daje możliwość zasilenia konta kwotą 40, 50, 80 i 100 zł. Wybieramy kwotę i klikamy. Trzeci krok polega na wyborze metody płatności. Do wyboru mamy kartę kredytową, przelew bankowy lub kartę PaySafeCard. Logując się na Facebooku otrzymać można 8 zł za darmo przy pierwszym logowaniu, a także podając kod z darmowym doładowaniem otrzymamy bonus. Należy jeszcze zaakceptować regulamin serwisu, a następnie kliknąć na płacę. Decydując się na zapłatę kartą kredytową, należy wypełnić puste pola i kliknąć na zapłać. Jak widzimy, sama realizacja transakcji jest niesamowicie prosta.